I od razu mnie to ucieszyło, ale cena jest 100 euro droższa niż w Polsce, ale i tak ją bierzemy. Znalazłem, jest taki fajny placyk i spróbuję sobie tam może wymienić tą rurkę, ale to wszystko zaraz zobaczycie. Zatrzymaliśmy się, będziemy tutaj działać. Demontujemy to, to, to i zobaczymy co jeszcze. Tak wygląda poranek. Tam sobie ktoś biega już. Słoneczko wstało. Mamy to drzewko, to troszeczkę nas zasłania jeszcze. I tak sobie stoimy. Na razie nic żeśmy jeszcze nie rozkładali, bo mieliśmy zostać jeden dzień. Podjęliśmy decyzję, że zostaniemy tutaj cały pobyt, ponieważ nic tam ciekawszego nie znalazłem, a wszędzie są tereny górzyste i my po prostu z tą przyczepą nie pociągniemy po tych górkach. Chyba że coś się zmieni po moim powrocie, ponieważ wyjeżdżam teraz do dwóch sklepów. Jeden z nich znajduje się na obrzeżach Rijeki, a drugi w Crikvenicy. Obydwa sklepy to INTERCARS. Najpierw pojadę do Crikvenicy, ponieważ mam bliżej. Także zapraszam na przejażdżkę i do oglądania widoczków po drodze. Wsiadamy w samochodzik i wyjeżdżamy. Ale dzisiaj nawet samoloty nie latały w nocy. Ja nie słyszałem. Dopiero rano około 7 jeden przeleciał. Ja cię kręcę. Ile 35 stopni jest rano, o 8:26 i jadę do sklepu. To na razie. Do zobaczenia w sklepie. A wrzucę tutaj linka, w którym miejscu on się znajduje. Chciałem jeszcze tutaj dodać, że jeżeli mielibyśmy tylko samo auto, a przyczepy by nie było, to pewnie pojechalibyśmy w inny region Chorwacji. Ale z tą przyczepą nie da się jechać i z tą awarią, ponieważ tworzą się za nami gigantyczne korki i jedziemy 25 na godzinę, jeżeli jest tylko jakiś odcinek pod górkę. Jadę dalej magistralą i oglądamy widoki. Ja już wjechałem do Crikvenicy, a przed chwilą jechałem u góry tym wiaduktem. Ponoć jest to tutaj. Dojechaliśmy. Jest INTERCARS.
No, widoczki tutaj bardzo ładne. Po drodze. Można sobie pooglądać. Parkuję i idę się dopytać. Wróciłem ze sklepu. Z panem po angielsku się dało porozmawiać. Miałem numery tej części, także sobie od razu wprowadził i najlepsze jest to, że mówi, że będzie na dzisiaj. I od razu mnie to ucieszyło. Ale cena jest 100 euro droższa niż w Polsce, ale i tak ją bierzemy. Także idę, zamawiam i mówił, że dzisiaj chyba po południu będzie już dostępna. Tak żeby było super. To na razie, do zobaczenia za chwilę. A jeszcze wam powiem, że ten sklep jest w miejscowości Crikvenica. Jak źle wypowiadam, to wrzucę tutaj nazwę pod spodem. Tak. Zapytałem się, skąd oni to przywożą, czy mają tutaj gdzieś magazyn, a pan powiedział, że w Rijece. Więc jak ja mam teraz jechać z powrotem pod Rijekę prawie i jechać tutaj po tą część, to teraz od razu podjedziemy do Rijeki i stamtąd ją zabiorę i będziemy już ją mieć ze sobą. Także lecimy do Rijeki. Jakbym od razu tam pojechał, ale tam było kawałek dalej, więc mówię, przyjadę sobie tutaj. No ale o drugiej godzinie by była dzisiaj, o 14. A teraz podjedziemy tam, jest godzina 9:10. To jedziemy do Rijeki. Zawracamy. I co? Znowu jakieś widoczki oglądamy, czy dopiero później? Jak będzie coś ciekawego, to włączę kamerę i nagramy. To sobie zobaczycie. Na razie jedziemy. A do Rijeki mamy jakieś 40 km możliwe. Do zobaczenia. This is 300. You can take. A rura ta kosztuje 235 euro.
Is it okay like this? You have what? You have your...
Yes. Yes, of course. This is complete.
Okay, super.
Super.
Okay, and for future, you only must give this.
For the future? Yes.
And
Only this you need in the future.
yes, yes, because in this is simple.
This number. I understand. Okay, thank you very much.
Thank you.
So thank you guys. Have a nice day. Bye bye. I wychodzimy ze sklepu z rurą. Teraz tylko montaż.
Zobaczymy, jak pójdzie demontaż i montaż. Może nie będzie tak źle. Jedziemy na camping. Musimy opuścić najpierw camping, ponieważ jakby wszystko działało, to byśmy gdzieś pojechali dalej. I nie będziemy już musieli płacić. Do 12 musimy go opuścić. A jak nie, no to co? Wrócimy z powrotem. Zobaczymy. Odpalamy i ruszamy. A mamy godzinę 10:12. 31 stopni. Ktoś szukał, to wrzucę jeszcze tutaj miejsce. Wymieniają opony, naprawiają samochody. Gdyby komuś było coś takiego potrzebne. Oby nie. Ale widzicie, jak to jest. Wszystko się może zdarzyć. Jak to śpiewał zespół Varius Manx. Wszystko się może zdarzyć. Gdy głowa pełna marzeń. Wszystko może zdarzyć się. O. Taka rurka, a jak cieszy człowieka. A taka jest maksymalna prędkość pod górkę samym samochodem bez przyczepy. Także jaka jest męczarnia z przyczepą. Ustaliliśmy z żoną, że będziemy teraz wyjeżdżać, żeby już nie płacić za camping. A jeżeli się nie uda naprawić, no to z powrotem wrócimy, bo miejsca są. Znalazłem pod tym konzumem, jak byłem w sklepie, tam jest taki fajny placyk. I spróbuję sobie tam może wymienić tą rurkę, ale to wszystko zaraz zobaczycie. Ja już szukałem tego Intercarsu i Opoltransu i tych innych sklepów. Na Węgrzech jak nam się to stało, ale tam w ogóle żadnego punktu nie było. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jak to mówi przysłowie. I już rondo i wjeżdżamy na Krk. Tutaj to będą widoczki. Zaraz zobaczycie jakie. Są tutaj bramki. No te bramki są otwarte, jakby je wyłączyli. Cały ten przejazd jest za darmo tym mostem. Sama przejażdżka tym mostem to już atrakcja. Jeszcze zatrzymam się, pokażę wam tutaj ten widok. Można sobie kupić arbuzy, jakieś owoce i tutaj widać nasz camping.
Widzicie te słupy? Oznaczają one, że jest tutaj pas startowy i lotnisko. A my skręcamy w prawo na camping. Ale w nocy, powiem wam, tak nie latają. Tutaj ten pan otwiera bramkę, jak się wyjeżdża. A jeśli się wjeżdża, to czyta numery kamerka i szlabany otwierają się automatycznie. Zobaczcie, jaka kolejeczka. O, widzicie? Już się szlabanik podniósł. Reszta stoi, musi zapłacić. A my wjeżdżamy bez kolejki. O, tutaj musimy przejechać przez zlewnię. Ale nic nie zlewamy. Już widzę naszą przyczepkę. O, nikogo nie ma. Hehe. Wszyscy się kąpią na basenach. Wcofuję i podpinam przyczepę. Wyjechaliśmy już z zestawem. Przejdę, zobaczę, tylko nic nie zostało. Śmieci wszystkie żeśmy też zebrali, żeby zostawić po sobie porządek. Kapelusik, wykąpałaś się na baseniku, byłaś? No widzisz, tata dzisiaj nie mógł. Ale pozałatwiał inne rzeczy. Z takiej chłodni przerobili na kampera. Nawet jeszcze winda jest założona. <laughs> Tak wygląda. Tam jest miejsca na pewno dużo więcej jak u nas w przyczepie. Zatrzymaliśmy się, będziemy tutaj działać. Pod konzumem na takim parkingu. Demontujemy to, to, to i zobaczymy, co jeszcze. Tutaj jest taki drucik. Trzeba go odbezpieczyć, wyciągnąć z jednej, wyciągnąć też z drugiej. O, on tu się zapina i wtedy jest odbezpieczony. I po prostu wciskamy, przyciskamy, klik robi, klik z jednej, klik z drugiej, ma się trzymać. A z tej strony też jest na wcisk. Trzeba mocno przekręcić i wtedy on schodzi. Tu są takie o-ringi uszczelniające. Oryginalna część, dlatego tyle kosztowała. Zobaczcie, nawet pisze. Original parts.
Tata!
Jednak przejedziemy tutaj w to miejsce pod te drzewka. Tam jest cień i tam sobie to zmienię. No to jedziemy. Mama poszła już tam zająć tam miejsce, żeby nikt nie wjechał w ten cień. Gdzieś tu sobie kamperem stanął. Zaraz pójdziesz z mamusią do sklepu, wiesz? Bo tam będzie chłodno wam. Nie będziecie tu musieli stać ze mną w tym słońcu. Mama tutaj stoi, czeka. Objechaliśmy dookoła sklep i wjeżdżamy tutaj w cień. Zabieramy się do pracy.
Zepniemy może sobie tutaj tą spinkę. O, nie będzie nam przeszkadzał ten przewód. To jest przewód od hamulca. Ja go wczoraj odpiąłem, zapomniałem podpiąć, jeszcze hamulce żeśmy nie mieli.
Mamy godzinę 12:17, 36 stopni, a tata tam robi samochód.
Jeszcze tutaj jest taki drucik zakręcony, co nam uratował zjazd z autostrady wtedy. Teraz bierzemy kluczyk dziesiątkę. Dobrze, jest taki wiaterek troszeczkę. Odkręcamy teraz zbiorniczek. Śrubki odkręcone i zbiorniczek idzie do góry. O, i już rura ucieka. Zobaczcie, jak ona się tu urwała. Dobra, spróbujemy ją tu jeszcze odpiąć. Tam jest gorsze dojście, ale może spróbujemy jakoś. Tutaj przekręcamy to i jego praktycznie można zsunąć. Wyszedł. Teraz ten dolny jeszcze. Ciężej idzie, nie chce wyjść nam tutaj. Powskładałem śrubokręty, ale mocno i szczelnie siedzi. Może tak pójdzie. Tym. Wysunęło się. Super. Takie ramię żeśmy zrobili. I dopiero pociągłem i poszło. Także dobrze mieć niektóre rzeczy w drodze. Zobaczcie, co ja pozabierałem. <laughs> Zobaczcie, co ja tam powkładałem, żeby odbezpieczyć tą kombinerki. Klucz. Jeszcze jeden klucz. No i wyszło. Zobaczymy. Teraz. O. I wyjęliśmy. Teraz musimy odgiąć tutaj te blaszki, tam w środku, żeby ona wyskoczyła. Tą jedną, tą drugą. Męczyliśmy się trochę z wyjęciem tej rury, nie chciała nam na dole tam wyjść. Tak to zabezpieczenie trzymało, że nie mogłem jej wycisnąć. Dopiero widzieliście, tą brechą poszła. Także najgorzej było z wysunięciem. A tutaj to wszystko prościutko. 5 minut 10, a z wyjęciem żeśmy się męczyli godzinę. Zaraz zobaczymy, ile nam zajęło. Wszystko skończone. Idę umyć ręce i może będziemy się zbierać. Odpalamy. Gdzieś kluczyki są tu. O, leżą. Nadal nie ma mocy. Może odepniemy tą przyczepę i przejedziemy się, skoro tak jest. Albo jeszcze teraz zdejmiemy tą klemę i zobaczymy. I dopiero się przejedziemy.
Po zdjęciu klemy i ponownym założeniu jej samochód nie pokazuje już błędu i jest wszystko ok. To dobrze.
O, trochę się umordowałem. I przygrzałem. 36 stopni w cieniu. Zakończyliśmy działania. Odjeżdżamy spod Konzuma. Spod tych drzewek ładnych. Dziękujemy za cień. I ruszamy. Próbujemy jechać do tego misia. Na razie landówką, później zobaczymy. Co tam, Nataleczka? W końcu doczekałaś się. Jedziemy. No widzisz, zła jesteś. Ale trzeba się cieszyć. Dzięki Bogu udało się naprawić. Super. Cofamy. I ruszamy.
Kieruj się na północ. Następnie jedź dalej prosto.
Kieruj się na północ, jedź dalej prosto.